Powiedzieć, bo po prostu tyle nie jedli mięsa, nie jak teraz i byli niżsi niż teraz. Tutaj mamy pagony wszystkich śląskich regimentów i tu jest lista, można sobie później przeczytać, jakie u nas były na Śląsku regimenty kiedyś. Jak żołnierz szedł później na drogę z reguły, to sobie na pamiątkę mógł takie tablo zrobić. To były gotowe druki kolorowe, tylko wycinało się głowę, z fotografii się wklejało i się opisywało nazwisko i była pamiątka z wojska. Tutaj mamy żołnierza w pełnym oporządkowaniu z Opola, sześćdziesiąty trzeci Pułk Piechoty w Opolu. Tutaj mamy najbardziej efektowny mundur generała z oznaczeniami, z pióropuszem, a na dole mamy dowódcę sześćdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty też w Opolu. Tu mamy prostą litewkę, takie na terenie koszar noszono takie proste umundurowanie.
A co tu w tych futerałach jest?
Tutaj była amunicja.
Do, na, do naboje.
Amunicja do karabinu. Roland miał mi karabin przynieść, ale karabinu nie ma.
A karabinu nie ma, amunicja jest.
Trzeba powiększyć ratusz.
Roland, gdzie jest Roland?
Gdzie jest Roland?
Dorwał, dorwał karabin żołnierzowi.
Gdzie są karabin?
Jeszcze się broni przed ratuszem.
Panie Rolandzie, zapraszamy tutaj pana Andrzeja.
Żołnierz bez karabinu to nie żołnierz, nie?
No, to to za żołnierz.
Potrafię się dopchać.
Jedynie ma Wagner Roland.
Ale bagnet ma, no to w tamtych czasach to już jest
Tutaj mamy strzelca, szósty batalion strzelców z Jeleniej Górze, Góry. Strzelcy mieli właśnie zamiast takiego hełmu ze szpicą pickelhaube czako tak zwane. Tablo też yy, strzelca. Na tej ścianie mamy znowu yy, kawalerię. Tutaj jest ciężka kawaleria kirasjerzy z Wrocławia, z takim rejgrafem właśnie. I nasz ułan Gliwicki. Tacy ułani kiedyś tu chodzili i po Pyskowicach w takich mundurach.
Dziewczyny się za takimi oglądały, nie? Ułan na koniu.
Ułan, ułan, ułan.
Za mundurem dziewczyny. Sznurem.
Tutaj mamy znowu huzarów, brązowy huzar z Oławy i zielony z Raciborza.
A ja pojechałem na tego do drugiej.
I też takie pasujące zawsze tabla do tego. Tutaj mamy portret takiego oficera młodego z Raciborza. Tu jest mundur oficerski huzara. To są dragoni, byli w, Oleśni-, w Oleśnicy dragoni i w Kluczborku. Lanca od oficera z orłem pruskim. Artyleria. Po czym było poznać artylerię właśnie? Zamiast Pickelhaube miał tak zwaną Kugelhaube, czyli tu miał kulkę zamiast szpicy, czyli to była artyleria.
Tutaj mamy różne hełmy. Do parady zakładali też takie z włosów końskich na głowie. Tu mamy czapkę Żabkiego Regimentu Strzelców Konnych i epolety. Gliwicki epolet dwudziesty drugi, kirasjerów i saperów. A tutaj mamy mundur sapera, podobny do piechoty, tylko okucia srebrne były, guziki srebrne i okucia srebrne.